Dzisiaj na tym ładnym domu z zielonym dachem, który ma kąt nachylenia prawie czterdzieści dwa stopnie, usuwamy odchody ptasie, a dokładnie odchody po gołębiach, które zmieniły kolor dachu na biały. Jak widać na naszych filmikach, udało nam się usunąć praktycznie sto procent tego, co zostawiły po sobie gołębie. Gonty czyścimy niskim ciśnieniem, około stu barów, natomiast wysoka temperatura sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni pozwala nam na w pełni skuteczne i bezpieczne umycie takiego dachu.
Jeśli jesteś zainteresowany czyszczeniem kostki, myciem elewacji, umyciem dachu, skontaktuj się z nami. Możesz do tego wykorzystać kontakt e-mailowy, telefoniczny bądź skontaktować się przez formularz na naszej stronie. Pamiętaj o tym, że ważne, abyś podał dokładny adres, rodzaj powierzchni do wyczyszczenia, numer telefonu oraz adres e-mail.